Witam Was bardzo serdecznie z tego pięknego miejsca, a jest to sad pomarańczowy, nieduży, ma około 2,5 tysiąca metrów kwadratowych. Tutaj jak widzicie te palmy, tam kawałeczek dalej, o, jest droga asfaltowa i tu jest taka odnoga drogi polnej, utwardzonej, może ze 100 metrów do tego sadu. Sad, jak widzicie, jest bardzo zadbany. Jeszcze kilka miesięcy i będą rosły pomarańczka. Kwiatki już są piękne. Bardzo dużo tych kwiatków. A jak piękny zapach to jest. Naprawdę pomarańcza, no cudownie pachną. Idealne miejsce na te dziwne czasy, które zgotowali nam okupanci. Zobaczcie, widoczki są bardzo ładne. Góry dookoła prawie i tam kawałeczek dalej plaża. Drzewka mają fajne odstępy, bo tak jak widzicie, tutaj bez problemu można sobie wstawić jakąś, jak ktoś chce oczywiście, przyczepę kempingową lub kampera, jakiś ogródek sobie zrobić. Tutaj też można. Woda jest zaledwie 1,5 metra pod spodem. Nie jest to woda, co prawda, zdatna do picia tak bezpośrednio na takiej powierzchni, bo taka, żeby była dobra do picia, no to by musiał być odwiert taki z 20 metrów. Ale takie zwykłe studnie to takie, które się używa wody na przykład do mycia, do kąpania i tak dalej, no to ta woda jak najbardziej się nadaje. A jak ktoś sobie zastosuje odpowiednie filtry, no to można też używać tą wodę do picia. Jak najbardziej. Mamy tutaj też naszego krajana, Złota Rączka, potrafi zrobić studnię, opiekuje się takimi ogrodami, podlewa, przycina gałązki, potrafi też zamontować panele słoneczne, solary. Bardzo fajny człowiek. W razie czego, jak ktoś będzie potrzebował z naszych tutaj widzów, to damy do niego kontakt. Miejsce bardzo fajne. O, tutaj też tak jest w środku Nawet nie trzeba by było wycinać drzew, bo zobaczcie, tu taki plac jest nawet idealny już pod taką przyczepę. Wracamy do natury. Miejsca bardzo spokojne. Pięknie. Jak kiedyś nasi przodkowie, Polanie, mieszkali na polach i jakoś sobie spokojnie żyli. A dzisiaj okupanci, pasożydy szykują nam wojny, chociaż sami na te wojny nie pójdą, ani swoich dzieci też nie wyślą. A więc nie dajcie się zwieść. Stop wszelkim wojnom. Stop kłamstwu. Zobaczcie, jak pięknie. Sad ma około 2,5 tysiąca metrów kwadratowych. Tak jak widzicie, jest bardzo zadbany. Do plaży około 5 km stąd mamy. Oczywiście szukam dalej sadów ziemi rolnej. Mamy bardzo dużo zamówień. Robimy co możemy. Staramy się szukać i znajdować jak najciekawsze oferty. Wiadomo, czasy są jakie są. Także mniej teraz już wstawiamy apartamentów, a więcej sadów, jakiejś ziemi rolnej ze względu na zamówienia. Wiadomo, o co chodzi, chociaż już tych nieruchomości też nam niezbyt wiele zostało, bo po prostu trwa wykup nieruchomości taki no bardzo duży. Wszystko praktycznie się sprzedaje. Wiadomo, no, dużo naszych krajan przyjeżdża, ale nie tylko, bo dużo ludzi, na przykład Belgów i jeszcze inne narodowości, też pomalutku już opuszczają swoje tereny ze względu na to, co okupant nam szykuje.
A ja jeszcze powiem od siebie, dobrze by było, żebyście, jeśli ktoś ma ochotę sprawdzić Lechistan, nazwę Lechistan, to może poznać naszą historię. Wiadomo, że w szkołach tego nie uczą, ale proponuję się zainteresować prawdziwą historią. Pozdrawiam serdecznie.